Co robi kaczka w koronie w środku miasta?
Jest taka legenda o takiej kaczce. Artur Oppman przez większość życia zajmował się zbieraniem warszawskich legend, podań i bajań, co zaowocowało wydaniem zbioru. Straszliwy potwór, bazyliszek, terroryzował Warszawę przez szereg lat.
Szafot potem został przeniesiony i zaraz pójdziemy na to miejsce i opowiemy o innym warszawskim duchu, o którym pisał Orot.
Niczym w piekle Dantego na najniższych poziomach w warszawskim piekiełku również spadł śnieg.
Biała Dama Artura Oppmana jest tekstem mniej horrorem, a bardziej patriotycznym. Zjawa ukazuje się tam Stanisławowi Augustowi Poniatowskiemu i zmusza do przyjęcia bardziej zdecydowanej postawy wobec Rosjan. A całość kończy się wizją zwycięskiej polskiej armii, która maszeruje pod oknami Zamku Królewskiego, a z góry patrzy na nich właśnie Biała Dama.
Zdjęcie Zamku Królewskiego trzeba będzie chyba jeszcze dograć. Natomiast summa summarum nie wiadomo, kim ta biała dama była, nie ma żadnych wskazówek. Była szlachcianką, muzyczką, artystką, malarką czy zwykłą chłopką. A może była po prostu jedną z osób straconych w trakcie licznych publicznych egzekucji, które miały miejsce tutaj.
Tak, tutaj na piekiełku stał szafot przeniesiony z rynku. A co ciekawe, istniał taki przesąd, że krew zmieszana z piaskiem z tego miejsca miała przynosić szczęście i zbytek na piwo.
Dlatego wszystkie przekupnie rzucały się po każdej egzekucji tutaj, żeby zbierać piasek, aż pewnego dnia szafot się załamał.
Pod kościołem Matki Bożej Łaskawej stoi niedźwiedź, ale tak naprawdę jest to skamieniały książę, który zamienił się w posąg z żalu, gdy zobaczył, że jego ukochana bierze ślub z innym. I teraz czeka smutny na jakąś łaskawą panią, która przywróci mu pocałunkiem ludzką postać.
Ciekawe, jaką rolę w tym wszystkim odgrywa Jan Jerzy Plersch, którego źródła podałem jako autora tej rzeźby. Jako że facet pochodził z osiemnastego wieku, może samo jego autorstwo jest tutaj przedmiotem legendy.
Teraz czas na sympatyczniejszą legendę. Tutaj w okolicach mieszkał bardzo bogaty młynarz, któremu powodziło się świetnie, z tym wyjątkiem, że nie miał potomka, o którym marzył. Modlił się więc i we śnie przyszła do niego y, Matka Boska i powiedziała, żeby zbudował jej kościół i wtedy będzie miał dziecko. Młynarz poszedł szukać odpowiedniego miejsca pod budowę, wszedł tutaj na skarpę wiślaną i zobaczył leżący śnieg, co było dla niego znakiem, że właśnie tutaj ma powstać świątynia.
No i taka jest oto historia budowy kościoła Nawiedzenia Najświętszej Marii Panny. Jest to jedna z najstarszych świątyń w Warszawie. Została ona zbudowana na początku piętnastego wieku na miejscu dawnego prasłowiańskiego, pogańskiego miejsca kultu. Fundatorami byli Janusz Starszy i jego żona Anna Mazowiecka.
Ale te fakty być może nie wykluczają prawdziwości legendy. Być może istniał jakiś bogaty młynarz, który pomógł finansowo w budowie tego kościoła.
Albo książę Janusz lubił mielić mąkę, był młynarzem.
Albo książę Janusz był młynarzem i został księciem.
W wolnych chwilach od panowania nad Mazowszem.
Ale nie wydaje mi się, żeby to była prawda.
Mnie też nie.
To nowa legenda. W gwarze warszawskiej Warszawę określa się jako Syreni Gród, oczywiście dzięki tej damie, widniejącej w herbie miasta Syrence. Uwielbiamy ją, ale mamy świadomość, że nie zawsze wyglądała tak, jak to uwiecznił Konstanty Hegel. Na przestrzeni sześciuset lat w jej wyglądzie zaszły duże zmiany i były to zmiany większe niż tylko kolor włosów. Pierwsze wizerunki syreny sięgają tysiąc trzysta dziewięćdziesiątego roku. Na pieczęci miejskiej widnieje dziwna postać, hybryda mężczyzny ze smoczym tułowiem, ogonem lwa i nogami wołu. W niczym nie przypomina tej postaci, która została uwieczniona na wiadukcie Markiewicza przez Jana Wojdygę w tysiąc dziewięćset piątym roku.
Żeńskich kształtów syrenka nabrała dopiero później, kiedy została utożsamiona z potworem znanym szerzej w Europie pod nazwą Meluzyna. Mianowicie pięknej kobiety z wielkimi skrzydłami, często rybim lub gadzim ogonem oraz gadzimi lub w inny sposób kurzymi nogami. Później dopiero na fali klasycystycznego zamiłowania i fascynacji śródziemnomorską mitologią i mitycznymi potworami zaczęła ona być przedstawiana jako piękna syrena, już bardzo klasyczna, taka jaką znamy teraz.
Tak, ale zawsze dzierżyła miecz i tarczę, żeby bronić Warszawy. Choć trzeba pamiętać, że z początku była herbem tylko Starego Miasta oraz Jurydyksolca i Mariensztatu.
Herbem Nowego Miasta była panna i jednorożec.
Dopiero pod koniec osiemnastego wieku stała się herbem całego miasta i tak jest do dzisiaj.
A jak w zasadzie to mitologiczne stworzenie znalazło się tutaj w Warszawie i co ma z nią wspólnego?
Syrenka podróżowała sobie po świecie, płynęła różnymi wodami, ale najbardziej podobało jej się właśnie to miejsce. Wisła, mała rybacka wioseczka i dlatego tutaj osiadła. Wieczorami śpiewała, co wzbudzało zachwyt u mieszkańców, ale też potrafiła ratować złowione przez rybaków ryby. Mimo wszystko rybacy bardzo lubili syrenkę. Oprócz jednego mieszkańca wioski, bardzo chciwego człowieka, kupca, który postanowił schwytać syrenę i wystawić ją jako atrakcję na rynkach różnych miast. Schwytał ją, uwięził. W odsiecz przyszli jej rybacy, uratowali ją I pozwolili wrócić do Wisły, a ona z wdzięczności wzięła miecz, tarczę i obiecała, że zawsze będzie bronić tego miasta. I na cześć tej postaci utworzono tę spiżową rzeźbę w dwudziestoleciu międzywojennym. Pozująca do tej rzeźby Krystyna Krahelska zmarła drugiego dnia powstania. Pierwotnie miano ten posąg postawić na środku Wisły, syrenka miała wypływać z rzeki, ale z powodów finansowych zarzucono ten pomysł. No ale to tylko taka warszawska dygresja.
Dostrzegamy pewną nieścisłość. Dlaczego legenda mówi bezpośrednio o pięknej syrence z rybim ogonem, skoro wcześniejsze e, obrazy syreny są mitycznymi, mrocznymi potworami jaszczurczo-burzo kobiecymi, tudzież w ogóle męsko-byczymi?
Na terenie obecnej Warszawy znajduje się kilka starych grodów, takich jak Jazdów, Chamion czy Bródno.
Gród zwany Warszawą, czyli zasadniczo to, co teraz jest Starówką, był osadą rybacką, kupiecką na szlaku wiślanym e, i ufundowany został około trzynastego wieku. Później wprowadzili się tutaj książęta mazowieccy, a gród zyskiwał na znaczeniu, aż w końcu w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku stał się stolicą naszego kraju.
Tak, a pan William Lindley zbudował nam kanalizację w dziewiętnastym wieku. Pozostaje tylko rozwiązać zagadkę genezy nazwy miasta.
Jest kilka wersji tej historii, jeśli chodzi o legendarne. Pierwsza mówi o rybaku Warsie i jego żonie Sawie, którzy mieszkali rzekomo tutaj nad rzeką,
I ugościli kiedyś księcia Siemiomysła według jednej z legend.
który był przeszczęśliwy.
Tak, i z wdzięczności nadał im na własność ziemię leżące przy Wiśle.
Druga opcja utożsamia Sawę z syrenką, która uratowała rybaka Warsa, wydobyła go z toni i w ogóle była dla niego strasznie fajna.
Można wątpić w prawdziwość tej historii, zważywszy na to, że Sawa to słowiańskie imię, ale męskie.
Nie tylko męskie, lecz także ukraińskie.
A z nazwą jest oczywiście ciekawa historia, dlatego że jest sporo koncepcji i pomysłów. Ten najbardziej prawdopodobny merytorycznie jest chyba najmniej znany i też nie do końca pewny, dlatego że nazwa jest bardzo stara, w czternastym wieku już jest notowana w postaci Warszewa i Warszowa z takim wariantem fonetycznym. Najprawdopodobniej pochodzi to od imienia, to jest nazwa dzierżawcza, czyli, czyli nazwa związana z imieniem właściciela danego terenu, tak jak Wrocław, zresztą od tego samego imienia, od imienia Warcisław czy Wrocisław, bo one miały dwa warianty. Warcisław, Wrocisław, imiona, które były popularne na tym terenie mazowieckim, na przykład rody, które tutaj miały te włości ziemskie, na których leży też obecnie Warszawa, dość często nadawały takie imiona swoim synom. I wa- wariant skrócony, czy zdrobnienie od tego to był Warsz po prostu. Więc prawdopodobnie, no to jest też hipoteza, bo dokładnych źródeł danych nie mamy, ale prawdopodobnie od tego Warsza jest, jest nazwa dzierżawcza Warszawa.
Ale ta wersja pochodzenia nazwy naszej stolicy jakoś nie wydaje mi się specjalnie ekscytująca. Może lepiej trzymać się wersji mitycznych, w końcu czyż legendy nie sprawiają, że nasze życie jest nieco bardziej ciekawe.